Jestem bardzo zaniepokojona różnymi interwencjami, które do mnie skierowano jako członka Komisji Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa. I dlatego też postanowiłam zwrócić się do pana prezydenta Bydgoszczy, do pana Konstantego Dombrowicza, o osobiste zainteresowanie się postępowaniem w sprawie przygotowania raportu ocena oddziaływania na środowisko, czyli raportu o oddziaływaniu tego przedsięwzięcia na środowisko i uzyskania decyzji środowiskowej. W szczególności powiem, że zbulwersowała mnie lektura korespondencji dotyczącej wyjaśnień specyfikacji istotnych warunków zamówienia, z której wynika, że wykonawca będzie mógł otrzymać siedemdziesiąt procent wynagrodzenia po wykonaniu raportu, nie odpowiadając za jakość raportu o oddziaływaniu przedsięwzięcia na środowisko, nie przeprowadzając wymaganych konsultacji społecznych i nie uzyskując decyzji środowiskowej. I moje pytanie do pana prezydenta brzmi, w czyim interesie leży tak skonstruowana i sformułowane zapisy umowy? Również zwróciłam się do pana prezydenta o udzielenie odpowiedzi na kilka podstawowych pytań. Czy spalarnia odpadów w Bydgoszczy jest jednym z elementów kompleksowej gospodarki odpadami w mieście? Czy zakład, który ma być wybudowany, będzie spalał tylko resztkowe odpady po segregacji, odzysku i recyklingu? Czy będzie to zakład, który będzie spadał wszystkie zmieszane odpady komunalne? I również moje pytanie brzmi, co zdecydowało o wyborze technologii zagospodarowania odpadów komunalnych i o wyborze lokalizacji zakładu? Jeszcze przed sporządzeniem raportu o oddziaływaniu przedsięwzięcia na środowisko, które, który przecież, którego wyniki powinny dopiero być podstawą wyboru wariantu lokalizacyjnego. Tego wymaga prawo Unii Europejskiej. I moje czwarte pytanie to, czy jest dostępne studium wykonalności dla tego przedsięwzięcia? Oraz kolejne pytanie, z jakich środków było finansowane poprzednie zamówienie na wykonanie raportu i uzyskanie decyzji środowiskowej, a z jakich środków będzie finansowane wykonanie kolejnego raportu i uzyskanie decyzji środowiskowej? Jakie są koszty realizacji tych zamówień?
Powiem, że te pytania moje wynikają z troski o to, aby w Bydgoszczy była uporządkowana gospodarka odpadami komunalnymi, aby Bydgoszcz mogła skorzystać ze środków Unii Europejskiej, które są przeznaczone na tego typu inwestycje w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Bardzo mnie niepokoi to, iż ponownie został ogłoszony przetarg na wykonanie raportu i oceny oddziaływania na środowisko. Do września, jak wiecie Państwo, ministerstwo wyraziło zgodę na przedłużenie terminu składania wniosków. Natomiast z tej procedury, która teraz została ogłoszona w ramach przetargu, wynika, iż raport ma być wykonany do końca września, a decyzja środowiskowa powinna być uzyskana do końca grudnia dwa tysiące dziesiątego roku. Podkreślam, że bulwersują mnie zapisy umowy, które dają możliwość, że już na koniec września, czyli gdzieś tam na początku października, siedemdziesiąt procent wykonawca może uzyskać swojego wynagrodzenia i potem okaże się, tak jak było w przypadku na przykład trasy S pięć oceny oddziaływania na środowisko, że kolejne poprawianie raportu. Nie chciałabym, żeby taki sposób postępowania spowodował, że stracimy szansę na pieniądze europejskie, na ogromne pieniądze, bo to jest dzisiaj zaplanowane, że w ramach programu operacyjnego Infrastruktura Środowisko, to jest tak zwane działanie dwa jeden, gospodarka odpadami, dla projektów indywidualnych jest cztery i pół miliarda złotych zarezerwowanych na projekty indywidualne. Z tego zakład Bydgoszczy może otrzymać trzysta dwadzieścia milionów, trzysta sześćdziesiąt, przepraszam, milionów dofinansowania na w tej chwili podobno planowane sześćset dwadzieścia milionów kosztów. Mówię podobno, ponieważ nie znam szczegółowych dokumentów, dlatego zwracam się z pytaniami do pana prezydenta. Oczekuję odpowiedzi w ustawowym terminie, możliwie najszybciej. Jeżeli tych odpowiedzi nie otrzymam, to mam zamiar skierować wniosek do Najwyższej Izby Kontroli o przeprowadzenie kontroli postępowania, przygotowania realizacji inwestycji Zakład Termicznego Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych. Dziękuję za uwagę. Tyle z mojej strony. Jeżeli Państwo macie pytania, ja przygotowałam kopię pisma, które skierowałam do Pana Prezydenta.